Cześć wszystkim. Dzisiejsza historia będzie totalnie inna niż ta ostatnim razem. A to, czy ma happy end, to zostawię wam do oceny. <laughs> Ty stój. To nie ta historia. <laughs> Ja pierdolę. Powiem tak. Chciałbym nie przeklinać, ale się nie da. Nie no, to auto jest tak tłuste. Próbuję być kulturalnie tu w salonie, zachować się generalnie z klasą, ale jedyne, co mi przychodzi do głowy, to przekleństwa. Same przekleństwa. Po prostu szok, szok. Jakbym miał teraz tym samochodem stąd wyjechać, a korci strasznie. Korci strasznie. Myślę, że jakbym się postarał, to bym wylądował tam na dole. Nie byłoby jakoś tam dużych strat.
Bond nie takie rzeczy robił.
W sumie tak. No właśnie, więc Bond nie takie rzeczy robił, więc ja też dam radę. I powiedzcie, że was to nie kusi. Ten czerwony przycisk, ten tutaj, patrzcie, tutaj jestem centymetr albo milimetr, albo w ogóle nie jestem nic nawet od tego, żeby tego potwora to obudzić i żeby zrobić tutaj poważną sieczkę. Także no, niestety zaufali nam tutaj, jeszcze raz dzięki Dudacars, zaufali nam, więc tego nie zrobię. Ale generalnie, co mogę powiedzieć, to auto to po prostu jest potwór, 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 potwór. Potwór, tak. Ta bestia to było moje marzenie. Widzicie scenę, na której jaram się tym, że siedzę w tym samochodzie, a pomyślcie sobie, co by było, gdybym mógł się nim przejechać. Tego dnia, który właśnie oglądacie, Dudacars zaprosiło nas na AMG Performance Tour, czyli 7 rakiet, między innymi GTR. Naprawdę nie wkręcam wam, mówiąc, że spełniłem tego dnia kilka marzeń jednocześnie. To był naprawdę najlepszy dzień w moim motoryzacyjnym życiu. Jarałem się też tym, że pokażę wam to, że zmontuję z tego kozacki odcinek, no ale <laughs> jednak wracając do domu okazało się, że mój iPhone miał inne plany. 10 godzin materiału z G-klasy, GTR-a, Fordora, CLA, GL, GLA. Wszystko bez dźwięku. Zrealizowałem jedno z największych marzeń, a kawałek plastiku powiedział mi, że większość z tego muszę zostawić tylko dla siebie. <laughs> Także biorę to za jakiegoś rodzaju znak. Zostawiam to dla siebie, a dla was mam urywek tego, co zapamiętam na bardzo długo.
Audio preview.
Noc i dzień, dzień i noc. Żyj jak chcesz, nie jak doradza ci ktoś. Powie ci co robić ten, co robi tyle co ksiądz. Musisz siąść, być jak on, nie wychylaj się i sztos. Nie spisuję marzeń, raczej wolę tatuaże. Zapisałem jedno zdanie, które opisuje sprawę. Nie dyskutowałem z samym sobą, odkąd wziąłem się za zapierdalanie i odkryłem, że potrafię. Mniej gadaj, więcej rób. Nie daj satysfakcji tym, którym nie leży ci chuj. Leży całe życie, a oceniać chcę no już. Ty bonjour w nasze życie, no to mówię ci nie tu. Odpycha się 6-3 AMG. Oddala mnie od zwykłego dzień za dniem. Niech spełnia się każdy dzień i nie kończy się żyć, a nie przeżyć chcę. Odpycha się 6-3 AMG. Oddala mnie od zwykłego dzień za dniem. Niech spełnia się każdy dzień i nie kończy się żyć, a nie przeżyć chcę. O, ho, ho. Powiem wam tak. W przesiadce z tego GTR-a, no to jestem teraz przerażony tym, jak to jest wygodnie. Przecież to jest szok. W tym GTR-ze siedziałem zapakowany jak w konserwie, tutaj siedzę wyładowany tak, że po prostu wygodnie nie było mi na żadnej kanapie nigdy w życiu. Ta poduszeczka to myślałem, że to ktoś sobie jaja zrobił, że ja mam z takim czymś z tyłu jeździć, bo to po prostu robi mi taki tutaj chill, że to jest ciężkie do opisania. Jakość, wszystko jest piękne, nic nie trzeszczy, choćbym uderzał pięściami, to tu nic nie zadzwoni. Wszystko jest pięknie spasowane. Opisuję po prostu moje odczucia.
A ma dociążnik?
Oczywiście. Czy wy to widzicie? Patrzcie na to. Ten samochód, tak samo jak GTR, to jest ekonomiczny samochód. Kupujecie i zarabiacie. Dlaczego? Tutaj z tyłu spokojnie możecie wynająć tą przestrzeń i tą jako dwie kawalerki osobne. Czyli bierzecie leasing na takie auto, nie wiem ile płacicie, powiedzmy dychę, wynajmujecie tą część za 2,5, tamtą za 2,5, tu ktoś sobie siedzi. To jest tyle miejsca, że ja tyle w mieszkaniu nie mam. Spokojnie bym mógł zapłacić za to 2 koła miesięcznie i tu sobie siedzieć. Tu bym, patrzcie, tu lodóweczkę jakąś bym sobie zamontował. Coś bym tu na pewno wymyślił. Miejsca jest tyle, że jakbym stąd wysiadał, to bym był prezesem codziennie. Tyle wam mogę powiedzieć na ten temat. Za dużo tutaj nie mogę przebywać, bo słabo mi się zrobi. Jest taka szansa, że jakieś choroby serca wjadą przez takie samochody. No ale co, życie, trzeba tak robić.
Słuchajcie, my jesteśmy już po wszystkim. Generalnie emocje sięgają zenitu. Naprawdę to był tak kozacki dzień. Jesteśmy mega wdzięczni za tak gościnne przyjęcie. Dużo bym wam mógł powiedzieć, także mam nadzieję, że ten materiał odda to, co chciałbym wam przekazać tym, bo naprawdę było mega. Także słuchajcie, dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca. Subskrybujcie kanał, tu gdzieś na pewno się to pojawi. Dawajcie dużo łapek w górę. Dzięki temu te filmy, tak jak wam mówiłem, będą <laughs> lepsze. Także dzięki wam jeszcze raz za wszystko. Pozdrawiam was, do następnego. A na odchodne zaproszę was, pokażę wam, jak to wygląda środek, chociaż pokazywałem wam to 100 razy. Ale warto pokazać ten 101 raz też. Także jeszcze raz wam dziękuję za to, że dotrwaliście do końca. Ten materiał pokazany wam był w totalnie innej odsłonie niż planowałem, ale no, czasami tak bywa. Także trzymajcie się i do następnego razu.